Trend dobry, cześć wszystkim. Dziś komentarz materiału Stalowego Szoku, który nagrał film o naturalności Natana. Nie chcę, ale muszę. Jak to się mówi oczywiście. Natomiast jestem świadomy, że może to być dość kontrowersyjny materiał i liczę się z tym, że mogę być zhejtowany. Natomiast bardzo mi się nie podoba to, w jaki sposób podszedł do tego Stalowy Szok. Więc to, czy Natan jest naturalny, czy nie jest, nie jest tak naprawdę tematem tego filmu. Tematem tego filmu jest celowość robienia nierzetelnych materiałów, takie jakie zrobił Stalowy Szok, który wykorzystał w swoim materiale argumentów, które nie są jednoznaczne, a przedstawił je w sposób jednoznaczny, ponieważ trądzik nie jest potwierdzeniem, czy ktoś jest naturalnym, czy nie, ponieważ i osoby nienaturalne, jak i osoby naturalne mogą mieć trądzik. To, czy ktoś ma ginekomastię, czy lipomastię w rzeczywistości, nie jest potwierdzeniem, czy ktoś jest naturalem, bądź nie jest naturalem. I w istocie rzeczy, jeżeli przeanalizujecie cały materiał Stalowego Szoku, to szuka argumentów niejednoznacznych, wybiórczych zdjęć, które pasują do jego tezy. I w sposób ordynarny, zero-jedynkowy powiedział, że ktoś jest nienaturalem. I osoby, które są naturalne i chcą trenować naturalnie, mają swojego idola, który rzeczywiście może być naturalny, nagle usłyszą wszędzie, że nie jest naturalny, to stracą nadzieję. I kurde, i to była jej ostatnia osoba, która trenuje naturalnie. No i okazuje się, że no, miał pryszcza na nosie i nie jest naturalnym. Tracę nadzieję, dzwonię do dealera. Podsumowując, uważam, że materiały przygotowane w sposób nierzetelny na tak bardzo ważny temat, w którym osądzamy kogoś o branie środków, są niebezpieczne i szkodliwe, ponieważ jeśli się ktoś pomyli, to wyleje się fala hejtu na daną osobę. Druga sprawa, może dojść do takiej sytuacji, że jeśli inne osoby zobaczą, a to się klika, to samo zrobię. I wtedy będziemy szukać jeszcze bardziej powierzchownych argumentów albo pseudoargumentów, aby kogoś posądzać o podobne rzeczy. Jestem świadomy, że w przeszłości próbowano udowodnić czyjąś naturalność, natomiast nie w tak nieprofesjonalny sposób, jak to zrobił Stalowy Szok. Ja też nieraz komentowałem i chciałem udowodnić, że ktoś jest naturalem i nigdy to się nie da zrobić. Zawsze będą osoby, które powiedzą, że to nie, to nie, to nie, bo w rzeczywistości nie da się tego udowodnić. Ale przynajmniej argumenty zastosowane w poprzednich materiałach innych kanałów były bardziej twarde niż to, co przedstawił właśnie Stalowy Szok.